Witam Państwa serdecznie na OLI-onko, Aleksandra Rudnicka, i zapraszam na spotkanie z okazji Światowego Dnia Raka Płuca, który obchodzony jest pierwszego sierpnia. O postępie w leczeniu tego nowotworu w Polsce i o dalszych perspektywach jego skutecznego leczenia rozmawiać będę dzisiaj z moim gościem, a tym gościem jest pan profesor doktor habilitowany nauk medycznych Dariusz Kowalski. Pan profesor jest onkologiem klinicznym i radioterapeutą z Kliniki Nowotworów Płuca i Klatki Piersiowej Narodowego Instytutu Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Pan profesor jest również prezesem Polskiej Grupy Raka Płuca. Witam serdecznie, panie profesorze, panie prezesie.
Dzień dobry pani Aleksandro, dzień dobry państwu, witam wszystkich serdecznie.
Panie profesorze, my współpracujemy ze sobą już dobrych kilka lat i właśnie kilka lat temu na łamach Głosu Pacjenta Onkologicznego zaczęliśmy umieszczać takie schematy standardu leczenia raka płuca obowiązującego w Europie, zaznaczając na nich na czerwono brakujące w Polsce terapie. No i chyba z zadowoleniem z biegiem lat ten schemat stawał się coraz mniej czerwony, coraz mniej było tych czerwonych punktów, które oznaczały brakujące terapie. A jakby pan ocenił na dzień dzisiejszy, czyli na połowę roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, dostęp polskich pacjentów do innowacyjnego leczenia raka płuca? Czy możemy powiedzieć, że osiągnęliśmy ten europejski standard?
Dzień dobry raz jeszcze. To jest bardzo dobre i bardzo trudne pytanie zarazem, między innymi dlatego, że leczenie, kwalifikacja do leczenia i nowe cząstki, które wchodzą, możliwości ich zastosowania stale ewoluują. To nie jest tak, że jeżeli osiągniemy pewien pułap, to osiągniemy również konstans, który będzie obowiązywał nas przez kolejne dwa, trzy, cztery albo dłużej lat. W tej chwili postęp w dziedzinach immunologii klinicznej, biologii molekularnej jest tak duży, tak naprawdę praktycznie z miesiąca na miesiąc pojawiają się nowe cząstki dedykowane określonym populacjom chorych, dzięki którym uzyskanie wyników terapeutycznych jest wręcz niesamowite. To, co do niedawna było naszym marzeniem, prawie że zostało osiągnięte, ale w międzyczasie, tak jak wspomniałem, pojawiło się kilka nowych leków na grupy, które dotąd nie były identyfikowalne w badaniach molekularnych, jak również kilka nowych schematów z udziałem leków immunokompetentnych, ale również nowe wskazania w zakresie nowotworów obszaru klatki piersiowej, jakim jest międzybłoniak. I tutaj ponownie to, co było kiedyś na czarno, zaczyna nam się świecić na czerwono.
Czyli to jest nieustający wyścig i doganianie postępu w, w rozwoju nowych terapii. Panie profesorze, ale dzięki wprowadzeniu tych innowacyjnych terapii w raku płuca mamy taką sytuację, że jest to choroba, powoli staje się rak płuca chorobą przewlekłą i pan profesor ma wśród swoich pacjentów takie osoby, które miały okazję skorzystać z tego skutecznego, innowacyjnego leczenia. Jak zmieniło się ich życie, ich rokowanie tych pacjentów?
Szanowni Państwo, to co Pani Aleksandra powiedziała jeszcze kilkanaście lat temu, można by było uznać za prawdziwą herezję, bowiem jak o raku płuca, a w szczególności o raku niedrobnokomórkowym płuca, raku w stadium rozsiewu, czyli w stadium przerzutów odległych, można było mówić jako o chorobie przewlekłej. Na szczęście zmieniło się to wraz z postępem, o którym powiedziałem. Ten postęp tak naprawdę dotyczy tylko i wyłącznie wprowadzenia leków ukierunkowanych molekularnie oraz leków immunokompetentnych, czyli immunoterapii. Ten postęp nie dotyczy już klasycznej chemioterapii. Tak, na pytanie. Dzięki tym nowym klasom terapeutycznym my w chwili obecnej mamy już pacjentów, naszych chorych, których leczymy nie tylko miesiącami, ale wręcz latami w pewnych populacjach chorych, szczególnie tych, u których wykrywamy określone zaburzenia molekularne, takie jak E G F R-y, alki, rosy, rety, mety, możemy mówić o chorobie przewlekłej. To również dotyczy chorych, gdzie stosujemy leki immunokompetentne, czyli immunoterapię.
Panie profesorze, no właśnie i wśród tych innowacyjnych leków, na które czekamy w Polsce, i pan mówi cały czas o tych nowych odkryciach molekularnych, są terapie celowane z muta- związane z mutacjami B R A F, K R A S oraz takie specyficzne zmiany w obrębie mutacji już znanej i leczonej, czyli E G F R. Czy to są duże grupy pacjentów? Dotyczą to ilu procent pacjentów mniej więcej?
Zastosowanie nowych metod diagnostycznych, a w szczególności takiego badania, które nazywamy sekwencjonowanie nowej generacji, głębokie sekwencjonowanie całego genomu komórki nowotworowej, umożliwia nam identyfikację populacji chorych o niskich odsetkach występowania. Generalnie to, co dotąd stosowaliśmy i stosujemy, na przykład dedykowane chorym z mutacją w genie E G F R, czyli naskórkowego czynnika wzrostu, to było około dziesięć do dwunastu procent.
My w tej chwili identyfikujemy populację chorych, takie chociażby jak rearanżacja w genie N T R K, to jest około jednego procenta. Chorzy z fuzjami w genie R E T około trzech procent. Chorzy z mutacjami w genie M E T około trzech do czterech procent i tak dalej, i tak dalej. Tak więc ten tort, który nazywa się niedrobnokomórkowy rak płuca, coraz bardziej jest poszatkowany, ale każdej, nawet tej małej cząstce możemy dobrać już odpowiedni lek, który będzie miał niesamowitą siłę oddziaływania.
No i czyli w ten sposób mamy wyraźny postęp i personalizację leczenia, już bardzo taką, takie sprecyzowane, dokładne leczenie. Ale jest też tak, że właśnie nie u wszystkich chorych możemy zastosować to leczenie celowane, bo jeszcze albo ta mutacja nie została wykryta i dla nich szansą jest immunoterapia, ale ona też nie jest dostępna w Polsce dla wszystkich chorych. Właśnie jaka grupa pacjentów z rakiem płuca nie ma do niej dostępu i jaki rodzaj terapii, jaki rodzaj immunoterapii był dla nich, byłby dla nich wskazany?
Na dzień dzisiejszy w Polsce immunoterapia dostępna jest dla dwóch populacji chorych, trzech populacji chorych. Po pierwsze są to chorzy z rakiem niedrobnokomórkowym płuca, komórek nowotworowych wykazuje ekspresję takiego białka, które my nazywamy P D L jeden w co najmniej pięćdziesięciu procentach tych komórek nowotworowych. Wówczas immunoterapia może być stosowana jako pojedyncze leczenie, czyli jeden lek immunokompetentny bez dodatku chemioterapii. Wtedy, kiedy ten odsetek jest poniżej pięćdziesięciu procent, mamy możliwość zastosowania połączenia obu schematów chemioterapii. Trzecia możliwość to zastosowanie tym razem w raku drobnokomórkowym, również w pierwszej linii leczenia immunochemioterapii. Pamiętajmy również, że immunoterapia w Polsce może być stosowana jako leczenie tak zwanej drugiej linii, czyli po niepowodzeniu chemioterapii pierwszej linii. Czego my oczekujemy? Oczywiście oczekujemy poszerzenia panelu dostępności do leków, takich chociażby w pierwszej linii atezolizumab, ale również oczekujemy możliwości zastosowania tak zwanej podwójnej blokady immunologicznej, czyli w tej populacji chorych, gdzie ten odsetek P D L jeden jest poniżej pięćdziesięciu procent, chcielibyśmy móc ograniczyć zastosowanie chemioterapii, bardzo toksycznej metody leczenia, do tylko dwóch cykli, ale za to dołączyć do niwolumabu kolejny lek immunokompetentny, czyli ipilimumab. Mam nadzieję, że kolejna modyfikacja programu umożliwi nam takie postępowanie.
Panie profesorze, no właśnie, to jest taka podwójna blokada. I co to oznacza takie podwójne blokowanie? Jakie jest działanie, że dwa immunoterapeutyki ze sobą połączymy? Czy one mają jakiś odrębny sposób działania?
To są dwa odrębne mechanizmy działania, ale oba mechanizmy, bo hamowanie szlaku P D L jeden i hamowanie szlaku C T L A cztery powoduje odblokowanie większe odpowiedzi układu odpornościowego naszego organizmu, czyli odblokowanie tej aktywności, która działa przeciwnowotworowo. Zauważcie Państwo, że immunoterapia, czy jak my to nazywamy leki immunokompetentne, tak naprawdę to nie są leki przeciwnowotworowe. To są leki, które reaktywują nasz układ immunologiczny, który zaczyna widzieć i jest zdolny do walki z nowotworem złośliwym. Tak bardzo tego oczekujemy, również w innym wskazaniu, jakim jest międzybłoniak opłucnej.
No to mogę powiedzieć panu profesorowi, zdradzić tajemnicę, że już dzisiaj wiemy, że przez A O T M I T, przez Komisję Przejrzystości został zaakceptowany ten lek. Czekamy jeszcze na decyzję pana prezesa, no a potem proces refundacji. Byłoby dobrze, gdyby pan prezes też się wyraził pozytywnie, to wtedy przynajmniej ten lek zostałby nam w R D T L-u. Miejmy nadzieję, że tak <laughs> będzie. Panie profesorze, a co jest z pacjentami, którzy mają taki nieokreślony wynik testu P D L jeden, albo tacy, którym, u których niewskazana jest chemioterapia z jakichś powodów? Czy też można zastosować tę podwójną blokadę?
Ja osobiście uważam, że powinniśmy dążyć przy kwalifikacji chorego do uzyskania optymalnego rozpoznania. Optymalne rozpoznanie to przede wszystkim postawienie rozpoznania, czy mamy do czynienia z nowotworem złośliwym, jaki jest typ tego nowotworu złośliwego płuca oraz w przypadku typów raka niepłaskonabłonkowego, czyli głównie jest to rak gruczołowy, wykonanie całego panelu badań molekularnych, które umożliwią nam adekwatne i naprawdę wysoce skuteczne leczenie. Bowiem niewykonanie tych badań może skutkować tym, że chory otrzyma leczenie tak zwane suboptymalne. Dotyczy to również oceny białka P D L jeden. Uważam, że bezwzględnie konieczne jest i wymagane ocena statusu białka P D L jeden, chociażby do tego, aby w tej populacji, gdzie odsetek tych komórek P D L jeden, tak jak wspomniałem, jest powyżej pięćdziesięciu procent, nie narażać chorego na niepotrzebne łączenie chemioterapii z immunoterapią, bowiem my już wiemy, że w tej populacji chorych połączenie immunochemioterapii nie poprawia wyników naszego leczenia, a zwiększa ryzyko działań niepożądanych. Tak więc w mojej opinii bezwzględnie powinniśmy dążyć do takiej ilości tkanki nowotworowej, aby móc wykonać wszystkie zaplanowane badania.
Panie profesorze, my dzisiaj rozmawiamy z okazji Światowego Dnia Raka Płuca i jak pana przedstawiłam, na początku jest też pan prezesem Polskiej Grupy Raka Płuca. To jest taka organizacja, której no, celem jest walka z rakiem płuca i reprezentowanie potrzeb społecznych w tym zakresie. I czego możemy sobie tak w skrócie życzyć wspólnie, my pacjenci i my lekarze, bo my mamy wspólne cele w związku z tym dniem? Jakie są według pana obecnie priorytety potrzeb pacjentów i lekarzy?
Szanowna Pani Aleksandro, Szanowni Państwo, Polska Grupa Raka Płuca jest towarzystwem naukowym, które skupia w swoim portfolio wszystkich lekarzy i nie tylko zainteresowanych uczestnictwem w poprawie wyników prowadzonego naszego leczenia. Tak więc to są nie tylko onkolodzy kliniczni, radioterapeuci, ale również pneumonolodzy, torakochirurdzy, chirurdzy onkologiczni, to są również diagności molekularni, immunolodzy, et cetera, et cetera. Więc jest to towarzystwo naukowe tak zwane interdyscyplinarne. Co należy zrobić, aby poprawić? Szanowni Państwo, to bardzo dobre pytanie. Aby uzyskać odpowiedni efekt terapeutyczny nie tylko pod postacią wydłużenia całkowitego czasu przeżycia, ale również zwiększenia odsetka wyleczeń całkowitych, musi być spełnionych kilka elementów. Po pierwsze, to powrót do profilaktyki pierwotnej, czyli walka z nałogiem palenia tytoniu. Po drugie, profilaktyka wtórna. Nie wiem, czy Państwo wiecie, ale w Polsce i jest, jest realizowany program wczesnego wykrywania raka płuca. Zapraszamy osoby zainteresowane. Trzecie, jeżeli mamy już podejrzenie raka płuca, to musimy mieć szybką diagnostykę obrazową, w tym również z zastosowaniem pozytronowej tomografii komputerowej, a następnie szybką i bardzo dobrą diagnostykę inwazyjną, mało inwazyjną, czyli pobranie materiału, a następnie szybkie, dobre opracowanie tego materiału i postawienie rozpoznania morfologicznego, wykonanie określonych badań molekularnych, odpowiednia, adekwatna kwalifikacja do innowacyjnych metod leczenia. Szanowni Państwo, mamy dwudziesty pierwszy wiek. W przypadku raka płuca naprawdę to się bardzo zmieniło. My w chwili obecnej, powrócę jeszcze raz do pytania pani Aleksandry, mamy chorych, których leczę już kilka, a nawet kilkanaście lat. Pamiętam chorą, która jak przyszła do mnie, miała trzydzieści jeden lat i mówi: panie profesorze, żeby chociaż syna do pierwszej komunii świętej dotrwał. A to była chora w stadium rozsiewu. Syn nie tylko dotrwał do pierwszej komunii, ale leczymy pacjentkę nadal. Tak więc tego wszystkiego życzyłbym Państwu i sobie, aby móc tak efektywnie leczyć.
Bardzo dziękujemy za te życzenia. I jeszcze jeden ważny społecznie temat, bo my mówimy o walce z rakiem płuca. A czy nie powinniśmy w pierwszym rzędzie walczyć z głównym czynnikiem ryzyka zachorowania na raka płuca, czyli z różnego rodzaju nikotynizmem, bo teraz to nie jest tylko palenie papierosów czy fajki, teraz jest cała masa różnych wynalazków. Jakie jest zdanie pana profesora na ten temat?
Bezwzględnie tak. Ta walka cały czas trwa i na szczęście w danych epidemiologicznych my już widzimy, że spadek populacji, spadek liczby chorób palących, jak my to nazywamy, inhalujących dym tytoniowy spada, bo spada sprzedaż papierosów, a to się przekłada na zmniejszenie liczby zachorowań na raka płuca. Ale może troszkę jest zbyt małe tempo, które trzeba przyspieszyć i ponownie wrócić do aktywnych form przeciwdziałania nałogowi palenia tytoniu tytoniozastępczym. Tak, zgadzam się.
Panie profesorze, jeszcze jest jeden taki aspekt związany już z, z chorymi, którzy są też aktywnymi palaczami, mają raka płuca i najczęściej do tej pory mówiono, a to już nie ma znaczenia i czy pacjent rzuci palenie, czy nie rzuci, ale jednak są badania, które pokazują, że ci pacjenci, którzy zrezygnowali z palenia, mają aż o piętnaście procent lepszą efektywność terapii. I powinniśmy ich jakoś wesprzeć, coś zmienić, żeby oni ich zachęcić do tego zrezygnowania z palenia. Myśli pan, że coś się powinno też pojawić, na przykład, nie wiem, jakaś edukacja na oddziałach, gdzie się leczy pacjentów z rakami, z rakiem płuca? Jak pan uważa?
To jest bardzo ważny i bardzo trudny temat. Wiemy to z badań klinicznych, że chorzy, którzy w trakcie aktywnych form leczenia onkologicznego zaprzestali palenia i do niego nie wrócili, mają lepsze tak zwane odległe wyniki. Co to oznacza? Oznacza między innymi, że jak chory jest leczony radykalnie metodą radiochemioterapii, a potem jeszcze immunoterapii i rzuci palenie, to szansa jego wyleczenia będzie większa w perspektywie odległej zdecydowanie niż tej osoby, która będzie nadal utrzymywała palenie tytoniu. Nie mówiąc już o tym, że ta populacja, która nie rzuci palenia w trakcie leczenia, ma większe ryzyko działań niepożądanych. Tak, zgadzam się, tego typu działania powinny być podejmowane, ale proszę też pamiętać, że poradni nikotynowych w Polsce jest, uwaga, tylko dwie. Wymaga to zmiany sposobu finansowania tego typu działań w Polsce.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Myślę, że poruszyliśmy ważne wątki i dziękuję też panu z okazji tego Światowego Dnia Raka Płuca za pana dotychczasową pracę jako lekarza i jako prezesa Polskiej Grupy Raka Płuca. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję, dziękuję za współpracę i mam nadzieję na dalsze tego typu spotkania. Do widzenia Pani Aleksandro, do widzenia Państwu.